Czy wiesz, kim byli Sumerowie? To była pierwsza znana cywilizacja w dziejach. Ponad sześć tysięcy lat temu mieszkali w południowej Mezopotamii. To oni zbudowali pierwsze miasta na świecie, prawdziwą urbanistyczną rewolucję. Ich miasta państwa, takie jak Uruk, Ur czy Lagasz, były centrami polityki, religii i gospodarki. Najpierw rządzili nimi kapłani, a później królowie. Byli mistrzami rolnictwa, stworzyli ogromne systemy irygacyjne, hodowali bydło i stali się genialnymi rzemieślnikami, wynaleźli koło garncarskie, wozy zaprzężone w woły, a nawet kolorowe szkło. Ich handel sięgał aż do Doliny Indusu i Egiptu. Jedno z ich największych osiągnięć? Pismo. Najpierw rysowali piktogramy na glinianych tabliczkach, a na przełomie czwartego i trzeciego tysiąclecia przed naszą erą stworzyli pismo klinowe. Klinowe znaki, które zmieniły historię. Choć ich miasta państwa często ze sobą walczyły, co osłabiło ich potęgę i otworzyło drogę Akadom, Sumerowie zostawili po sobie dziedzictwo, jakiego świat wcześniej nie znał. Byli świetnymi rolnikami, inżynierami, artystami, kupcami, a także pierwszymi matematykami w historii. To oni stworzyli system dziesiętny i sześćdziesiątkowy, który do dziś używamy na przykład w mierzeniu czasu. Krótko mówiąc, Sumerowie byli tymi, którzy zaczęli wszystko.